Dzień dobry w kolejnym vlogmasie. Mamy sobotę i dzisiaj plan był taki, że będziemy piec pierniczki i będzie fajnie, świątecznie, ale trochę nam się plany pozmieniały, więc prawdopodobnie jutro będziemy je piec. A dzisiaj w sumie nawet dobrze wyszło, bo mam sporo rzeczy do zrobienia, nawet nie wiedziałam, ale tak sobie uzmysłowiłam dzisiaj rano, że mam kilka takich organizacyjnych rzeczy w domu do zrobienia. Trochę muszę się zająć też roślinami, bo dawno tego nie robiłam, zaniedbałam je trochę, niestety. Więc takie naprawdę, wiecie, pranie się robi, muszę wyjść do sklepu, jeszcze jakieś tam firmowe rzeczy, kampanie i tak dalej, więc naprawdę mam co robić, więc z jednej strony się cieszę, że przełożyliśmy te pierniczki na jutro. Jutro taki wolniejszy trochę dzień. Ja właśnie piję sobie kawę, zaraz uciekam do sklepu. Głównie chcę iść do Pepco, dlatego że potrzebuję baterii. Bo teraz wiecie, wszystko wszędzie się świeci w mieszkaniu. Jakieś ozdoby, które są też na baterię, światełka, lampki i tak dalej, więc potrzebuję ich. No i może jeszcze tam rozejrzę się za jakimiś świecami, bo w sumie mam ostatnią, która aktualnie się już pali, więc nie bardzo mam. Zobaczymy, co będzie ciekawego. No i tak, i później sobie spędzimy razem cały dzień. Raczej w domu nie mam zamiaru wychodzić nigdzie więcej, chociaż pada ładnie śnieg, więc aura robi się piękna. Zobaczymy, jak długo to potrwa. Także ja teraz wypijam kawę, obejrzę sobie jakiegoś vlogmasa i czekam na pranie, aż się skończy prać. Ja już się ogarnęłam, będę wychodzić. Nie będę Wam teraz mówić, co skąd mam na sobie, dlatego że nagrywam takie zimowe outfit of the day odcinek z może 5 stylizacjami takimi zimowymi, więc tam się dowiecie. W każdym razie chciałam Wam pokazać, bo bardzo mi się podoba ta stylizacja. Mam taką sukienkę swetrową, ten płaszczyk i zimowa ja lecę na zakupy. Wróciłam właśnie i to są moje wszystkie zakupy. Z tyłu jeszcze rzeczy, które dzisiaj będę rozkładać po całym mieszkaniu, jakieś ozdoby i tak dalej. Żelazko przygotowane do wyprasowania tego bieżnika. Ale jeżeli chodzi o dzisiejsze zakupy, głównie skupiłam się na torebkach prezentowych i chciałam Wam je polecić. Akurat w Pepco naprawdę mają przepiękne. Zobaczcie, tutaj jest taka wersja a la welurowa, coś takiego. I dodatkowo są naprawdę bardzo tanie te torebki. Tutaj taka bordowa i zielona. Ja w tym roku nie będę się bawić w pakowanie w papier, więc idę po bardzo prostym Wiecie, no prosty wybór, prosty sposób wybrałam. I tutaj mam jeszcze taką jedną, też bardzo ładna. I tutaj taka duża. One są naprawdę bardzo, bardzo tanie. Te mniejsze kosztują 4 zł, a wcale nie są takie małe. No i też są naprawdę solidnie wykonane i na pewno posłużą na <laughs> kilka lat, bo wiecie, u nas w rodzinie po prostu te torebki zawsze gdzieś tam krążą, krążą. Potrzebowałam jednej takiej dużej, no ona jest naprawdę solidna. I ona akurat była za 8 zł, ale też piękna. Także super, udało mi się dorwać przepiękne. Nie mogę się przestać zachwycać, bo naprawdę są cudowne te torebki. Także Pepco daje radę. O, wiem co chciałam powiedzieć. Po najmniejszej linii oporu w tym roku pójdę, jak będę pakować prezenty. <laughs> Po prostu nie będę miała na to czasu. Kupiłam baterie, które chciałam. Mam nadzieję, że te mi będą pasować do tych różnych świecidełek. I tutaj jeszcze takie klasyczne, zwykłe paluchy. Jeżeli chodzi o świecę, kupiłam tutaj taką zwykłą świecę do wieńca na stół, żeby się świeciła. A na mały stolik w Rossmannie kupiłam taką świecę. To jest świeca z, jak to się nazywa? Aroma Home, tak? O zapachu choinki. Przepiękny zapach, bardzo naturalny i naprawdę piękny. I jeszcze tutaj, to akurat w Pepco kupiłam, taka malutka, piękny zapach ma i ona kosztowała 4 złote. Taka, wiecie, żeby tylko sobie stała, żeby coś sobie świeciło. Stwierdziłam, że jedną z moich dekoracji w tym roku będzie taka stacja herbaciana. Ja bardzo dużo herbat piję teraz przez okres jesienno-zimowy, raczej preferuję właśnie herbaty aniżeli kawę. Więc stwierdziłam, że tutaj mam taką deseczkę, podkładkę i na nią poustawiam sobie różne akcesoria, które są mi potrzebne do robienia herbat. Tutaj będzie na pewno jeszcze coś dochodzić, wiecie, jakieś miody, herbaty różne, sypane i tak dalej, ale na razie stwierdziłam, że dam to, co mam. I od razu polecajka z mojej strony leci do Was. Kupiłam w Lidlu takie maliny z cytryną, z sokiem cytrynowym do herbat, co tu jest jeszcze? Drinków, lemoniad i piwa. Nie mogę przeczytać od góry. I naprawdę skład jest super, bo tutaj mamy cukier, maliny, sok z cytryny, woda, substancja żelująca i aromat. I tyle. I w środku, mi się uda Wam pokazać, bo nie chcę tego wylać, to naprawdę są po prostu maliny, rozdrobnione maliny. Więc jeżeli ktoś nie jest w stanie sobie zrobić na przykład soku takiego własnego domowego, to w Lidlu chyba około 5 zł to kosztowało, więc fajna cena, a naprawdę smacznie, smacznie sobie dodać coś takiego do herbaty. Więc to jest pierwsza rzecz, która ląduje tutaj.
Up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family.
Przyznam szczerze, że trochę mi się już nie chce. Niby nie zrobiłam dużo, ale no trochę jednak ogarnęłam to mieszkanie. Jeszcze mam rzeczy do zrobienia. I to nawet nie mało, bo raz, dwa, trzy takie główne rzeczy, które muszę zrobić dzisiaj. I jeszcze czwartą może też zrobię. A już jest tak, no grubo po południu. I tym bardziej, że wiecie, cały czas jakieś filmy się pojawiają na YouTubie, więc najlepiej to by sobie człowiek zrobił herbatkę, siadł tutaj i obejrzał. No ale niestety muszę się zmotywować i jeszcze dokończyć wszystko, co mam dokończyć. No takie w miarę przyjemne rzeczy, ale wiecie jak to jest. Ale myślę, że może sobie coś zjem, to tak wiecie, nabiorę sił do dalszego działania.
Making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Now this Christmas, we're gonna dance.
We're gonna dance, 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 dance.
Okay? Come on. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Doesn't matter if the snow is falling or the Blows and the rain is pouring. It will
Robię już na dzisiaj ostatnią rzecz, czyli gotuję zupę pieczarkową, która będzie do jedzenia jutro. Chciałam ją dzisiaj ugotować, żeby jutro się skupić na tych pierniczkach. Wiecie, jutro jest niedziela, więc tak odpocząć, pochillować trochę przed telewizorem. Bo następny tydzień też w ogóle jest dosyć intensywny, mam sporo pracy. Ale jeszcze nie myślę o przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że jakoś to zleci. Końcówka przyszłego tygodnia będzie bardzo fajna, przyjemna, mam nadzieję. Ale właśnie, kończę. Postawiłam dopiero tą zupę pieczarkową. Ona będzie się gotować, ja idę chyba wziąć prysznic. Jestem już tak zmęczona dzisiejszym dniem. I może się Wam wydawać, że nie mam czym, ale naprawdę sporo rzeczy zrobiłam. Cieszę się, że dzisiaj wypadł ten taki wolny dzień, że jutro będziemy robić te pierniczki. A ja przygotowałam nawet obiad właśnie na jutro. Pieczarkowa. Nie tylko moja ulubiona, więc może przekupię tą zupą, żeby to nie ja robiła te pierniczki. Pokażę raz, jak się robi, dam instrukcję, a potem będę siedzieć jak królowa. Fajnie jest pomarzyć.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes.